Z okazji Dnia Mamy
Chcielibyśmy Wam za wszystko podziękować.
Za to, że się mną opiekujesz.
Za to, że mi gotujesz obiady.
Za to, że mi uczysz czytać. Za to, że mi wszystko dajesz. Za to, że kupujesz mi ubrania.
Za to, że robisz niespodzianki.
Chcieliśmy wam podziękować.
Żebyś zawsze była szczęśliwa.
Żebyś zawsze była przy mnie.
Życzę ci nie podziękować.
Żebyś zawsze była silna. Żebyś zawsze miała dla mnie czas.
Żebyś zawsze się ze mną bawiła.
Żebyś zawsze była szczęśliwa.
Żebyś zawsze była zdrowa.
Żebyś nigdy nie była zmęczona.
Kocham cię, mamo.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię i ja może tę i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, i ja może tę i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to. Kocham cię i ja może tę i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może tę i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.